Nie przepraszam, nie pójdę tam. Nie pójdę, bo nie wyjdę.
Nie mam pojęcia. Matka Boska Częstochowska to jak długo wiesz? No zapytałem tak latynosko. Nie, w Polsce. Gdzie
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, poproszę miejsce
Chodź.
tu naprzeciwko nas.
Chodź.
Przepraszam. Mogę już powiedzieć dzień dobry Państwu, a nie dobry wieczór. Fantastycznie, że dzisiaj jest świetna pogoda, koniec tygodnia, a tyle atrakcji, a u nas szczególnie. Szczególnie jest to dla nas ważne jako dla Białostockiego Ośrodka Kultury i dla konkursu, który właśnie zamknęliśmy i będziemy mogli Państwu za chwilę przeczytać werdykt, bo są z nami dwaj z trojga jurorów, Artur Reszko i Jakub Dziedzic. Bardzo mi miło, że zechcieli się do nas pofatygować, powiedziałabym, po ciężkiej pracy. Proszę Państwa, nadesłano ponad czterysta zdjęć. Panowie tak rozmawiając troszeczkę ze mną wcześniej i z panem Marcinem Pawełkiewiczem, który jest opiekunem tego projektu, tak nie do końca byli pewni, czy to jest tylko tyle, czy to tak tylko tyle ogólnie, ale tak gdyby podzielić na poszczególne Działy, czy jak to można powiedzieć, kategorie właśnie, to mi uciekło, no to jednak tych zdjęć mogło być dużo, dużo więcej, czy było po prostu dużo, dużo więcej. No ale słowo się rzekło, ko-, rzekło, konkurs zamknęliśmy, y, praca skończona, mamy protokół y, i pewnie mamy kilka słów, które, które mam nadzieję zechcą nam jurorzy powiedzieć.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, w imieniu jury chcielibyśmy się podzielić z Państwem kilkoma refleksjami a propos prac, które zwyciężyły, przedstawić te prace i podzielić się kilkoma refleksjami. Sam konkurs był dla nas bardzo wymagający pod kątem właśnie tych ilości zgłoszeń, ponad czterysta zgłoszeń i długie nie tylko nasze indywidualne prace, ale rzeczywiście obrady. I drodzy Państwo, jest to dla nas bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ niezależnie od naszego ogólnego wrażenia, które wyciągnęliśmy na bazie całego konkursu, gdzie taki krótki tekst towarzyszący po prostu tutaj rzeczywiście przygotowaliśmy dla Państwa, można rzeczywiście się z nim zapoznać. Spotkaliśmy się z sytuacją, która była sytuacją dla nas zaskakującą, chociaż w zasadzie w drugiej chwili już nie tak do końca zaskakującą, ponieważ po przygotowaniu werdyktu jury podjęliśmy decyzję o dyskwalifikacji pracy, która została zgłoszona w kategorii cykl i otrzymała od nas Grand Prix. To zgłoszenie, które otrzymało Grand Prix, no które nie otrzymało Grand Prix, tak tutaj powiedzmy.
Proszę nam wybaczyć.
Dziękuję bardzo. To zgłoszenie miało tytuł Zanikanie myśli, zanikanie mózgu, otępienie skroniowo-czołowe. I był to cykl prac, który przyciągnął nas od samego początku swoją gdzieś przejmującą tematyką, podjęcie tematu śmierci ojca, umierającego mózgu i w efekcie śmierci ojca, która to praca w całości przemawiała też bardzo mocno w sposób estetyczny, przemyślany, bardzo rzeczywiście mocno do nas gdzieś przemawiający w taki afektywny sposób, czyli do naszych emocji, nie tylko i wyłącznie do poziomu tego intelektualnego. Natomiast no, pozwolę sobie Państwu tutaj przeczytać informację, którą wystosowaliśmy post factum, ponieważ wydaje mi się, że jest to dla nas wszystkich gdzieś jakoś istotne.
Już po ogłoszeniu wyników konkursu pojawiły się wątpliwości, czy prace zgłoszone przez Jacka Orła i wskazane przez nas do otrzymania Grand Prix w kategorii cykl zostały wykonane w technice fotograficznej. Przeprowadzona przez nas analiza zgłoszenia oraz innej dostarczonej dokumentacji każą wnioskować, że rzeczywiście proces powstania obrazów nie był procesem fotograficznym, a jedynie graficznym, najprawdopodobniej przy wykorzystaniu generatorów działających dzięki algorytmom S I. Narzędzia do analizy obrazów wskazują dziewięćdziesięciodziewięcioprocentową pewność użycia narzędzi sztucznej inteligencji. Dodatkowo pliki dostarczone przez Jacka Orła jako oryginały obejmują jedynie wycinki obrazów ze zgłoszenia. Nie był on także w stanie dostarczyć żadnej dokumentacji fotograficznej procesu twórczego, w ramach którego zgodnie ze swoimi deklaracjami przygotowywać miał rzeźby, które później miały być przez niego przefotografowane. W związku z tym podjęliśmy jako jury decyzję o dyskwalifikacji tego zgłoszenia. Jako osoby zajmujące się na co dzień kulturą wizualną nie piętnujemy świadomego używania narzędzi do generowania obrazów, tych, które nie naruszają praw autorskich twórców. Uznajemy, że może to być jedno z narzędzi służących do osiągnięcia zakładanego przez osobę twórczą celu. Jednakże działanie takie nie jest działaniem fotograficznym, więc powstałe w ten sposób obrazy nie mogą być przedmiotem oceny w konkursie fotograficznym. Utrzymywanie przez autora, że jest to jego dzieło fotograficzne, odbieramy jako cyniczną próbę oszustwa i całkowicie potępiamy. W związku z tym podjęliśmy decyzję o dyskwalifikacji z powodu niezgodności zgłoszenia z regulaminem. Szanowni Państwo, to jest sytuacja, która jest sytuacją naszych czasów i jest sytuacją, i jest sytuacją gdzieś w tym wszystkim bardzo symptomatyczną po prostu. I wydaje mi się, że powinniśmy wszyscy wyciągnąć po prostu wnioski z tej sytuacji. Szczególnie, że była to bardzo ciekawa wypowiedź i szkoda, że po prostu przy okazji tej wypowiedzi pojawiła się po prostu próba oszustwa. Natomiast, drodzy Państwo, po tej smutnej gdzieś dla nas wszystkich tu informacji, choć może nie do końca aż tak smutnej, ponieważ mamy narzędzia do tego, żeby tego typu sytuacje odkrywać, w związku z tym no nie jest to sytuacja przegranej konkursu, wprost przeciwnie tak naprawdę. Chcielibyśmy się skupić na tych, których chcemy tutaj rzeczywiście docenić i podziękować im za ich pracę i wręczyć im nagrody i rzeczywiście i, i wyróżnienia. I w tym kontekście chciałem Państwa poinformować, że Grand Prix za zdjęcie pojedyncze otrzymała pani Magdalena Topczewska. A uzasadnienie ja w końcu przekażę Arturowi głos, bo już tutaj bardzo dużo mówiłem.
Pani, Ma Pani Magdaleno, zapraszamy tutaj obok. Szanowni Państwo, to jest Zdjęcie, które w moim przypadku, akurat ja będę mówił bardzo od siebie, będzie to bardzo osobista wypowiedź, było zdjęciem, które wywołało we mnie dość dużo emocji, takich, które zmuszały mnie, żebym wracał do tego zdjęcia. Ja, to, ja do tego zdjęcia wracałem sześć razy, ponieważ ja pierwotnie zaczynam pracę od metody redukcji. Przy tak dużej ilości zgłoszeń, tak zaczynam zazwyczaj swoją pracę przy konkursach fotograficznych. To zdjęcie zawsze docierało do końca. Nie do końca wiedziałem na początku, gdzie i co mnie intryguje w tym obrazie, co, co to zdjęcie mi chce powiedzieć. W końcu zacząłem się bardzo przyglądać i to zdjęcie, któremu przyznaję finalnie poświęciłem najwięcej czasu na to, żeby po prostu znaleźć to, co z tego zdjęcia dla mnie po prostu drży. Dla mnie jest to wyjątkowy obraz i portret po prostu kobiecości, kruchości kobiecości, kobiety, która odchodzi. Moje ogromne ukłony też za cały materiał, bo później poznałem historię materiału i chcę, żeby Państwo wiedzieli, bardzo chcę to podkreślić, że tu ogromną rolę dla mnie i dla osób, które też oceniały pracę, odegrał po prostu obraz fotograficzny. Że tutaj właśnie to miało ogromne znaczenie i było ogromną siłą tego, to, że jest to naturalne, że jest to przepracowane i że dotyka czegoś, co jest po prostu wyjątkowe. Po prostu, Pani Magdo, chylę czoła. Gratulacje.
Jury zdecydowało się przyznać jeszcze w kategorii zdjęcie pojedyncze wyróżnienie i to wyróżnienie przyznajemy panu Maciejowi Knapowi, którego chyba z nami jest film.
Ale jest film.
Tak, o, dziękuję.
Serdecznie witam wszystkich zebranych. Ja mam na imię Maciej Knap i jestem studentem Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu na kierunku sztuki mediów. Jest to dla mnie niezmierny zaszczyt, że moja praca została wyróżniona w tym konkursie. Jest to pierwszy konkurs, na którym moja fotografia cokolwiek wygrała. Więc jestem naprawdę niesamowicie zadowolony. Choć bardzo chciałbym pogadać o mojej fotografii, jak i też o fotografii innych uczestników i też popytać jurorów, co sądzili o mojej fotografii.
Fotografii. Niestety nie jestem w stanie uczestniczyć w pierwszym dniu wystawy. Raz, że jestem teraz na roku dyplomowym. Dwa, że okazuje się, że odległość pomiędzy Białymstokiem a Wrocławiem jest całkiem spora. Więc z Wrocławia chciałbym pogratulować reszcie uczestników, jak i też podziękować jurorom za wyróżnienie mojej fotografii. Życzę, życzę wszystkim miłego dnia.
Pozwolą Państwo, ta praca wisi tutaj, jeżeli możemy, pana Macieja Knapa. Ta praca jest troszeczkę tak jak ta wypowiedź. Ona w pewnym momencie pozostawia bardzo dużo niedopowiedzenia, bo dla mnie pozostawia też coś tajemniczego. Dla mnie jest takim bardzo fajnym, współczesnym, dokumentalnym obrazem, który bardzo sprytnie gra z widzem. Co Państwo odkryjecie pod tym zdjęciem? Mi się bardzo to kojarzyło z Oscarem Wilde'em, ponieważ to jest nasza odpowiedzialność, jak ten symbol zinterpretujemy, jak troszeczkę zejdziemy pod powierzchnię tego dymu i co za nim odkryjemy, to Państwa sprawa. I tak Państwa pozostawię z tym.
Oprócz kategorii zdjęcie pojedyncze mamy jeszcze kategorię drżenie i kategorię cykl fotograficzny. I teraz ja podglądam, najpierw miał być cykl. Cykl. Dobrze, w związku z tym oprócz pracy Grand Prix, którą ja Państwu powiem w ten sposób, że Państwo mogą się zapoznać ze ścianą, gdzie ta praca miała wisieć. W związku z tym my tu wskazujemy po prostu tę informację, tutaj jak najbardziej ta informacja pozostała. Ale mamy też wyróżnienie za cykl fotograficzny To Release the Butterflies, czyli ten cykl, który jest tutaj za, za naszymi plecami. Autora Mikołaja Tomczaka również z nami nie ma, ale mamy też nagranie.
Tak, moment. E, już, e, chwileczkę. Aha.
Mnie zwykle wskakuje Netflix wtedy. To ja Państwu w ramach krótkiego komentarza od jury, póki e, mamy tutaj delikatne e, problemy techniczne, to w ramach krótkiego komentarza od jury pozwolę Państwu sobie tutaj e, dopowiedzieć, że jest to praca, która dla nas była szalenie interesująca pod kątem próby autora uchwycenia jego Snów, a przez te sny opowieści o tym świecie, który w jakiś sposób nas gdzieś na co dzień dotyka, w tych różnych przestrzeniach właśnie dotyku, tak bym tutaj rzeczywiście powiedział, to znaczy zarówno w przestrzeniach gdzieś bólu, jak i pewnego nadziei, przyjemności także związanej z tą rzeczywistością. Ale na pewno podoba nam się tutaj to, że ta refleksja nad, pojawiająca się nad ekologią, nad kwestiami społecznymi, nad kwestiami rzeczywiście tego, co w jakiś sposób jest relacyjne, czy tych różnych lęków, które gdzieś nas dotykają wokoło. No a z drugiej strony jednak te marzenia senne przecież mogą mieć bardzo różny rzeczywiście tutaj gdzieś wydźwięk. W związku z tym pytanie, czy to, co złe i dobre zniknie, kiedy się obudzimy, czy wprost przeciwnie, no jest pytaniem, które można byłoby tutaj gdzieś sobie zadawać.
Dzień dobry. Ja chciałbym bardzo podziękować za wyróżnienie mojego projektu. Jest to dla mnie bardzo ważne, ponieważ już można powiedzieć, że przez ostatnie kilka lat nad nim pracowałem i rozwijał się on wraz z taką, z taką refleksją na temat takiej przestrzeni we współczesności, na, na pamięć, na marzenia, na sny i takiej obawy, że, że tej przestrzeni może zabraknąć wraz z rozwojem chociażby technologii, czy z takimi zmianami społeczno-politycznymi. Więc, więc bardzo się cieszę, że ten głos został doceniony, jeśli można tak to nazwać. I przykro mi, że niestety nie mogę być w Białymstoku osobiście, ale naprawdę bardzo, bardzo dziękuję.
I oprócz kategorii zdjęcia pojedyncze i cykl, mamy jeszcze kategorię drżenia. W kategorii drżenia zdecydowaliśmy się przyznać nagrodę pani Marzenie Kolarz za cykl Zanikanie. To jest ten cykl, który Państwo widzą tutaj rzeczywiście na, na wprost nas teraz w tym momencie. To jest cykl, który do nas bardzo mocno przemówił i o tym cyklu miała opowiadać trzecia jurorka, Kasia Sagatowska, która niestety nie mogła dotrzeć rzeczywiście tutaj z nami, ale między innymi dlatego miała ona o tym opowiadać, ponieważ no to jest cykl, który podejmuje tematykę kobiecą, czyli tematykę rzeczywiście gdzieś zanikania tożsamości, traktowania podmiotowego przez społeczeństwo w momencie, w którym kobieta gdzieś tam zanika ta młodzieńczość w jakiś sposób i kobieta zaczyna żyć w dookreśleniach względem tego, że zaczyna być głównie matką, głównie pełnić pewne funkcje gdzieś w tym w społeczeństwie i tak dalej, i tak dalej. Kategoria drżenia to jest kategoria, w której organizatorzy zachęcają do odwagi formalnej. I rzeczywiście w przypadku tego cyklu Nie da się oddzielić tak naprawdę samych zdjęć od techniki wykonania tych zdjęć, gdzie autorka wykorzystała emulsję fotograficzną, którą naniosła na różnego rodzaju materiały towarzyszące jej na co dzień, czy fartuch, czy obrus, czy tego typu gdzieś materiały, które no są częścią jej codzienności, a na tych częściach gdzieś jej codzienności tworzone są obrazy jej i wyobrażenia jej przez społeczeństwo, przez nią samą, no a ona sama gdzieś walczy o to, żeby pod tym wszystkim nie zniknąć. Wydaje nam się, że ta kategoria drżenia tutaj bardzo dobrze pasuje do naszego odbioru też tych prac i chcieliśmy tutaj bardzo serdecznie pogratulować też autorce.
I chcę dodać od siebie, że bardzo doceniamy to, że jest to po prostu też obiekt. To też pokazuje, że fotografię można rozumieć na różne sposoby, że jest to po prostu narzędzie do tego, żeby twórczo się wypowiedzieć. Naprawdę można z tego korzystać, co pokazuje to, to jest ogromny, piękny świat, w którym warto się zanurzyć i po prostu iść swoją drogą. Więc to jest też coś, co doceniliśmy jako jury, że fotografia może być narzędziem do użycia jej w zupełnie inny sposób troszeczkę niż pierwotnie rozumiany obraz na odbitce.
Marzena Kolarz. Bardzo dziękuję za przyznanie mi nagrody. Bardzo chciałam dzisiaj z Państwem być w Białymstoku, ale niestety z przyczyn osobistych, rodzinnych musiałam zostać w Krakowie. Nagrywanie filmiku nie jest prostą sprawą, proszę mi uwierzyć. Co, chcia-, co chciałam powiedzieć o mojej pracy? Moja praca jest dla mnie bardzo ważna, to jest praca osobista, opowiadająca tak naprawdę o mnie, o tym, co, o tym, w którym miejscu w życiu ja jestem, ale także myślę sięgająca do takich, do takich sytuacji kulturowych, gdzie kobieta w pewnym wieku ma już narzucone role i te role są dość ograniczone i wiążą się z bardzo tradycyjnym pojęciem rodziny. Ja w tej pracy użyłam tkanin z odzysku. Formalnie są to oczywiście autoportrety, a tkaniny, których użyłam, są to tkaniny typu serwetki, obrusy, prześcieradło. Użyłam też haftu. Haft wykonałam czerwoną nicią. Ten kolor czerwony jest tu oczywiście bardzo ważnym, bardzo ważnym kolorem, ale w ogóle kolory w tej pracy są dla mnie bardzo znaczące i symboliczne. To jest kolor biały, niebieski, czerwony i różowy. Bardzo serdecznie dziękuję i życzę Państwu udanego wieczoru.
Dziękujemy bardzo. Ja tylko chciałam powiedzieć, że patronująca niektórym naszym wydarzeniom Radio Arkadera patronujące, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu w niedzielę będziemy mogli odsłuchać rozmowę. To tak nawiązuje do tego, co na początku jurorzy powiedzieli o sztucznej inteligencji, kiedy znanego Państwu pewnie Petrosa Pelosa będzie przepytywała sztuczna inteligencja. Polecam tą audycję. A z drugiej strony rzeczywiście może to jest bardzo ciekawe, otwarte pytanie, co zrobić z taką formułą, której dzisiaj dopiero zaczynamy dotykać. Ale żeby Państwu jeszcze sprawić kolejną przyjemność, o godzinie dziewiętnastej w Kinie Forum będziecie Państwo mogli zobaczyć slideshow z dzisiejszej, znaczy nie z dzisiejszej, w ogóle z prac konkursowych, które przygotował, jeśli się nie mylę, gdzieś też mój ten kolega, pan Marcin uciekł. Panie Marcinie, kto przygotował slideshow?
Znaczy też wyjaśniając, to jest jakby to jest slideshow, był otwarty pokaz. Aż
No właśnie.
Dobrze, to tak króciutko.
Ja tego jeszcze nie widziałam, więc proszę się nie dziwić.
Jest to około godziny zdjęć, fotografii, które są ułożone, w, które były zgłoszone na otwarty pokaz slideshow. Tak naprawdę każdy mógł go zgłosić tutaj do nas i te, większość tych prac, nie wszystkie, ale większość zgłoszonych jest tutaj pokazana. Są to krótkie, można powiedzieć, filmy złożone ze zdjęć, wzbogacone o muzykę, wzbogacone o narrację. Z naszej strony też tutaj, jeżeli chodzi o Białostocki Ośrodek Kultury, dołożyliśmy pana Kalinowskiego, który też opowiadał o swoich zdjęciach i swoim działaniu dawno temu tutaj w Białymstoku fotograficznym. I też taki slideshow z Mediateki Centrum imienia Ludwika Zamenhofa też będzie pokazany, oprócz wielu innych autorów, w tym kilku autorów z Białegostoku.
Jeżeli Państwo nie słyszeliście, Mediateka to jest archiwum historii mówionej miasta i regionu. Do nas można zgłaszać swoje skarby, czyli zdjęcia, wideo, bądź chęć opowiedzenia o swoich doświadczeniach życiowych, historii miasta, historii swoich bliskich. Prace, które, czy materiały, które Państwo do nas zgłosilibyście, my to zdigitalizujemy i oryginały oddamy, natomiast pozostała część zostaje właśnie w tym, w tej historii, w tej mediatece do tego, żeby też inni mogli zapoznać się z Waszymi historiami. Dziękuję Państwu bardzo. Macie Państwo dwoje jurorów. Marcina Pawlukiewicza, który był swego rodzaju sekretarzem tego wydarzenia i opiekunem. Możecie Państwo dopytać o wszystkich autorów, o wszystkie zdjęcia, bądź o inne ciekawe rzeczy, które, o które chcielibyście, a możecie zapytać. Bardzo dziękuję i spotykamy się o dziewiętnastej w Kinie Forum. Dziękuję.
Wyróżnieniu tej pracy. W momencie, w którym mieliśmy się niestety trafiło ograniczenie informacji o pracach.